Witam. Film nagrywam w nawiązaniu do poprzedniego związanego z izolacją galwaniczną w R S dwa trzy dwa C, w ogóle w różnych interfejsach. Jeden z widzów napisał tu o swoim problemie. Odpowiedziałem o problemie, który powodowany jest, gdy brakuje połączenia mas. Tu pojawiła się odpowiedź, której jeszcze nie widziałem wcześniej, ale może warto wyjaśnić, bo cztery osiem pięć wiele osób traktuje bardzo tak, nie wiem, przesadnie, bierze to, że wystarczą dwa druty do transmisji danych. I nawet w no, profesjonalnych z nazwy urządzeniach mamy wyprowadzone tylko linie A B i nic więcej. I to jest błąd. Ja budowałem sieci, które miały po siedemdziesiąt urządzeń na magistrali i wiem, jakie występowały tam problemy. Teoretycznie do transmisji wystarczą rzeczywiście linie, dwie linie, dwa druty, linia A i B. Ale jak wgryziecie się w notę katalogową, trzeba będzie trochę tu poszukać dopuszczalnych napięć, o właśnie, to mamy napięcia dopuszczalne na, na liniach A i B. Różnica pomiędzy tymi liniami nie może przekraczać plus dwanaście minus siedem woltów. Tu konkretnie chodzi o to, że między masą a taką linią A lub masą a linią B nie może być napięcie poza tymi granicami. Niektórzy krzyczą, no przecież to jest pływające, to są tylko dwa druty. Tak, jak patrzycie, mając klapki na oczach, tylko widzicie te wasze jedno urządzenie, tego, ten wasz jeden master, ten wasz jeden slave. Ale spójrzcie na to z szerszej perspektywy. Mamy tu jedno urządzenie, drugie. Łączymy to dwoma drutami.
Te linie A B. Pominę to już terminowanie, jakieś inne pierdóły. No i jeżeli to jest gdzieś blisko, te urządzenia są blisko siebie, to to działa. Choć niekoniecznie. Miałem przypadek, że na długości takiej linii dosłownie dwóch metrów miałem takie zakłócenia, że nie dało się odbierać danych. Na szczęście nic się nie uszkadzało. A z czego to wynika? Te urządzenia są z czegoś zasilane. Na przykład, znaczy najczęściej z jakiegoś zasilania sieciowego. Czyli tu mamy jakąś linię energetyczną. Zaznaczymy dla uproszczenia dwieście trzydzieści woltów. Wiadomo, że będziemy mieli tu jakiś zasilacz. I tu, który zasila naszą elektronikę łącznie z oczywiście naszym driverem, tym powiedzmy Maxem cztery osiem pięć. I w czym jest problem? Otóż pomiędzy masami tych urządzeń może być różnica napięć. Po pierwsze, bardzo prawdopodobne, że mamy to tu linię uziemiającą, może narysuję ją na dole, czyli przewód, jak to jest, P, tak? A, napiszę G N D. Chodzi o przewód ochronny. To chyba jest P E. No, jeśli się pomyliłem, to trudno będzie się mieli co komentować. I napięcie na tym P E w tym miejscu, znaczy tak, napięcie P E między tym miejscem a tym może się znacznie różnić. No raczej nie przekroczy tych dopuszczalnych plus dwanaście minus siedem, ale jak pokazuje przykład tutaj yy, widza, który napisał komentarz, musiało tak się stać, że uszkodziło któryś, yy, uszkodziło driver.
Dopóki ta różnica napięć między tymi dwoma punktami jest mała, jest ok. Jak ktoś zapyta, no ale czemu ona występuje? Taka fizyka. Tak to już jest, że w tym przewodzie zasadniczo prąd nie powinien płynąć, ale czasem płynie. Bywa, że ten P E jest gdzieś lokalnie generowany, a może po prostu jest to zerowanie, a nie uziemienie. Nawet jeśli nie mówimy o fizycznym połączeniu, że T P E jest połączone z masą tego naszego urządzenia, przez, tu oczywiście przez zasilacz, to trzeba spojrzeć jeszcze inaczej o połączeniu pojemnościowym. Tu mamy jakieś transformatory, czy to zwykły transformator na pięćdziesiąt herców, czy przetwornica impulsowa, nadal jest to transformator i ma on jakąś pojemność i dla wyższych częstotliwości one stanowią zwarcie i to ta masa tego naszego urządzenia w jakiś sposób jest połączona z uziemieniem. Czy to bezpośrednio, czy przez pojemności, ale po prostu przez zasilacz to się łączy. Gdybyśmy zasilali to z akumulatora, byłoby ok, ale tak nie jest. Dlatego tu mogą się pojawić jakieś, jakiś tu się może pojawić potencjał. To może być napięcie przemienne, zwykle to jest napięcie przemienne, pięćdziesiąt herców najczęściej i ono zakłóca nam transmisję. Mało tego, może dojść do sytuacji, no to jeszcze narysuję, że w praktyce to jednak czy tak czy siak jest połączone z uziemieniem. W skrajnych przypadkach może uszkodzić nam drivery. No i jak sobie z tym radzić? Proste rozwiązanie. Dajemy tu połączenie, wyrównujemy te potencjały.
Ale czasami, tak jak napisał tam w komentarzu widz, że miał przypadek, że połączenie mas tu gdzieś będzie, o, odwrotne połączenie mas blokowało komunikację. To się może zdarzyć, gdy tu będzie płynął za duży prąd, czyli te różnice potencjałów będą bardzo duże. No po prostu w pewnych sytuacjach może rzeczywiście zablokować komunikację. Dlatego generalnie jak pogrzebiecie w różnych rozwiązaniach, zaleceniach, to znajdziecie coś takiego, że zalecają dodanie rezystora. No w praktyce daje się go po obu stronach, bo niejako nie wiemy, co nas czeka z drugiej strony. Wartość to od dziesięciu do jakichś dwieście dwadzieścia ohm. Ja osobiście daję tu zawsze jakieś rezystory terminujące, czy to włączone na stałe, czy to też przez jakąś zworkę, ale urządzenie je posiada. I zależnie od wartości tych rezystorów, jeżeli tam powiedzmy mam sto dwadzieścia ohm, to i tu daję sto dwadzieścia ohm. Po prostu zmniejszam asortyment elementów w urządzeniu, żeby nie było, że tu na przykład jest rezystor sto ohm, a tu sto dwadzieścia. No to jest bez sensu. Wtedy można tu dać sto dwadzieścia ohm. I to rozwiązanie zwykle skutkuje, ale będą skrajne przypadki, że nie da się. Pozostaje nam wtedy jedynie gdzieś zamontować izolator, izolację galwaniczną dać. Czyli to, co w filmie poprzednim omawiałem. Także w moich konstrukcjach zwykle znajdziecie trzy linie A, B i G N D, zwykle tak oznaczam, ale G N D łączone jest z masą mojego urządzenia przez rezystor. Zwykle to jest rzędu stu ohmów.
No i to jest wyjaśnienie zagadki. Jeśli widzicie, patrzycie to z punktu widzenia tej waszej tu konstrukcji tylko, to się wydaje, że przecież nie ma żadnego połączenia, nie ma prawa tu się pojawić jakieś napięcie siedem, czy tam dziesięć woltów, czy dwadzieścia, czy pięćdziesiąt. Pomijam skrajne przypadki, gdzie zasilacz ma tu połączenie masy z uziemieniem, a tu jest filtr sieciowy, uziemienia brakuje skutecznego i na uziemieniu pojawia się połowa napięcia sieci. Ta połowa trafia wtedy na masę waszego urządzenia. W ten sposób mi wysadzili w Marriotcie siedemdziesiąt urządzeń, czyli sto czterdzieści driverów. Szczęśliwie to była konstrukcja prototypowa i wszystkie maksy były w podstawkach, więc parę szyn układów i wymieniane były. Tam kilka układów przeżyło, przy czym nie było sensu, aby bawić się i teraz testować, czy dynamicznie on się zachowuje poprawnie, czy jednak stwarza problemy. Wszystkie sto czterdzieści driverów wymieniliśmy. Było to o tyle dotkliwe, że to były układy Max cztery osiem siedem T. Bo jak słyszycie, siedemdziesiąt urządzeń, a zwykłe Maxy cztery osiem pięć, których mamy bardzo dużo alternatywnych produktów, dużo, dużo tańszych, możemy podłączyć trzydzieści dwa urządzenia, a te Maxy pozwalają sto dwadzieścia osiem urządzeń nawet podłączyć. Było siedemdziesiąt, więc trzeba było te Maxy zastosować. No niestety nie było alternatyw, podrób tak zwanych, więc była to dość droga imprezka. Wynikła z tego, że po prostu urządzenie zostało podłączone przez przedłużacz, który nie miał w ogóle uziemienia. W efekcie stało się to, co się stało. Ale mam nadzieję, że teraz już wiecie, jak, w jaki sposób sobie radzić z tymi zakłóceniami i że Max cztery osiem pięć to tak naprawdę trzy druty, a nie, a nie dwa. Dwa to mogą być, jeżeli użyjecie izolacji galwanicznej.
I tu jeszcze pewna uwaga. Załóżmy, że to są izolowane galwanicznie drivery, że mamy tu, o, że tu mamy tą izolację galwaniczną. Powiedzmy, że to jest ten wspomniany w wcześniejszym filmie Max cztery N M N M cztery osiem pięć D. To mimo wszystko tu też dajcie połączenie, wyrównanie tych potencjałów. Tak trochę to pokracznie wyjdzie. Tu oczywiście w tym momencie znika nam, znika nam to połączenie, czyli za tym naszym izolatorem tą, ta część izolowana ma jakąś swoją masę, bo ma i swoje zasilanie, więc musi mieć swoją masę i te masy połączymy razem. Ale nie bezpośrednio, tylko lepiej jednak przez takie rezystory. No to zapierając się, może powinny to być wysokonapięciowe, ale to już chodzi o jakieś skrajne przypadki. Pozostałoby jeszcze omówić temat terminowania. Wspomniałem w poprzednim filmie o tym, żeby terminować trzema rezystorami, a nie jednym. No i zabezpieczeń przed przepięciami. Jeśli Was temat interesuje, dajcie znać w komentarzach. Oczywiście Bóg zapłać za lajki, za subskrypcję, za udostępnianie i wspieranie kanału. Do usłyszenia.